I zimno, nikt nie kupuje, ja stoję. Co mnie to napadło taki handel kombinować? Aj, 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 no nie ma nic. Nie ma. Nie ma żadnych dudków. Co to za handel, to wszystko stoi i stoi mnie tu zimno. Ja nie wiem, i to nikogo tu nie ma. Halo, halo, zapałeczki. Kupujemy, kupujemy zapałeczki, halo. O, jedź takim handlem. Uciekam, uciekam stąd. Inny handel będę kombinował. Tyle i już mnie nie ma. <laughs> Aj, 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 aj. Sanić ten biznes zapałkami, kurwa. Ręce pomarzły. Heniek zdenerwowany. Teraz postanowiłem zrobić konkurencję świąteczne, biznesowe mikołajowym elfom. O, i tu mam właśnie pomysł na nich. Bałwanki piękne, o, wyrabiam. Bombki świąteczne, ładnie się tu porobi, o, i <clears throat> tu już jest wykonana bombeczka ładna, śliczna. Ale jeszcze wam zademonstruję, jak to się to robi. O. No, trzymajcie. Kciuki za ładne bombki i za dobry biznes. Elektryka Mikołaja. <laughs> Troszkę drzewa, troszkę diodek, o, takich ledzików. I coś z tego może wykombinujemy. O, tu już sobie nawierciłem dziureczki. Powkładamy diodeczki. O, tak. Polutujemy troszeczkę. I będzie bombeczko. <laughs> Później jakiegoś prądu dolutujemy. O. Może z tymi bałwanami, <laughs> tymi świątecznymi zabawkami. Lepszy będzie biznes jak z zapałkami, no. <laughs> Zobaczymy. O, tu. Zasilacz musimy uczepić.
Żeby z tej strony nie było widać. Bo z drugiej będą diodki świecić. A. Tak. A. A. <laughs> Bombka prawie by była. O. Jaka świetna bombka. I na tym będziemy zbijać interes. <laughs> Zapałki nie poszły, bombki pójdą. Pójdą? A jak nie, to ten bałwanek, co siedzi z tyłu za mną, za plecami. O. Tak się robi biznes świąteczny.